Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale ScratchSPWZ i słuchajcie, dziś chciałbym Was zainteresować językiem programowania C++. Od razu mówię, że to, o czym będziemy tutaj mówić, to nie są super łatwe rzeczy. Generalnie są one przeznaczone dla uczniów klasy ósmej, no i uczniów może nawet i starszych, o czym za chwilę będę mówił. No i nie jest to też taka łatwa, dająca szybkie efekty zabawa jak układanie klocków w Scratchu. Natomiast jest to język tekstowy, w pełni profesjonalny i dlatego warto się nim zainteresować. Szczególnie powinny się nim zainteresować osoby, które mają gdzieś na myśli swoją przyszłą edukację związaną bardziej z informatyką. Język C++, podobnie jak omawiany tutaj na tym kanale wcześniej Python, jest językiem w pełni profesjonalnym, językiem tekstowym, w którym działają profesjonaliści, więc będziecie mogli się trochę poczuć jak profesjonaliści. Tak jak mówię, te pierwsze efekty, które osiągniemy, nie będą za bardzo spektakularne, <laughs> tak? Tak jak na przykład w Scratchu, ale myślę, że tworząc kolejne linijki kodu można tutaj sporą satysfakcję jednak zyskać. Słuchajcie, żeby w ogóle programować w C++, będzie nam potrzebne środowisko programistyczne tego języka. No i tutaj dla uczniów szkół zalecane jest środowisko o nazwie Code Blocks, czyli możemy sobie wejść na Google, wpisać Code Blocks i trafimy na taką właśnie stronę. I tutaj widzimy, że to jest platforma dla języka C i C++. C++ jest rozwinięciem języka C. Na chwilę obecną mamy jeszcze jakby nowszą wersję tego języka, czyli język C Sharp, ale tutaj o nim nie będziemy wcale mówić. Dobra, słuchajcie, więc żeby takie środowisko sobie ściągnąć, no to wchodzimy na stronę CodeBlocksa, przechodzimy do działu Downloads. No i tutaj, słuchajcie, mamy dość sporo tego. Klikamy sobie w Downloads the Binary Arrays, tak? Czyli będziemy ściągać pliki binarne. No i oczywiście tu musimy wybrać odpowiednią wersję dla naszego systemu. Myślę, że większość z Was ma system Windows, więc interesuje nas tutaj to pierwsze okienko, tak? No i znowu tutaj mamy sporo opcji i ja sugeruję, żeby wybrać tą, słuchajcie, czyli tą, która jest opisana jako MINGW, tak? Ponieważ zawiera ona wszystkie niezbędne narzędzia, które będą nam konieczne do programowania właśnie w C++ i nie będzie żadnych niespodzianek, czyli będziemy mogli sobie, jak to zainstalujecie, czyli ściągamy na przykład SourceForge.net, instalujemy, no i w efekcie tej instalacji powinniśmy zobaczyć coś takiego. Słuchajcie, czyli mamy program Code Blocks w wersji 7.12, no i będziemy tutaj działać. Od razu mówię, że program jest po angielsku, więc musimy się do tego przyzwyczaić. Nie ma tak jak w Scratchu, że możemy sobie przestawić język <laughs> na polski, więc no, działałem po angielsku, ale język angielski to jest język programistów.
Więc jeżeli ktoś chce się bawić szerzej w programowanie, no to musi ten język opanować. Dobra, no i otwiera nam się takie oto okienko. No i żeby w ogóle zacząć coś działać w języku C++, no to trzeba będzie stworzyć nowy projekt. Ale może zanim do tego, to słuchajcie, to jeszcze wrócę na chwilę do przeglądarki, bo to, co Wam tutaj pokażę, to nie będzie jakiś regularny kurs C++. Raczej omówię pewne rzeczy, które są omawiane również, słuchajcie, w podręczniku do klasy ósmej. To lubię. Jest tam rozdział poświęcony językowi C++. Ja w tym roku omawiałem Pythona z klasą ósmą, więc to sobie pominęliśmy. Więc tutaj do tego wrócę. Ci uczniowie, którzy uczyli się ze mną Pythona, no mogą sobie popróbować C++. No a inni, którzy się chcą pobawić, no to też myślę, będzie to dla nich dobre, dobre narzędzie. Więc po pierwsze podręcznik dla uczniów klasy ósmej. Natomiast jeżeli chcielibyście coś więcej, no to są różne kursy na YouTubie, takie pełne kursy, no i taki no, topowy kanał informatyki, Pasja Informatyki, prowadzony przez pana Mirosława Zelenta. Co prawda to są materiały do szkoły średniej, słuchajcie, ale a teraz nam się to trochę pozmieniało. No i to programowanie zaczynamy wcześniej i już te języki tekstowe będą się pojawiać w szkole podstawowej, ale z tego kursu można skorzystać, choć jest to dość stary kurs, rok 2013, co prawda podstawy się nie zmieniły, no ale są nowsze materiały. Ostatnio trafiłem na dość ciekawy kanał, który nie jest takim kanałem, jak tu widzicie, który ma ponad 1 600 000 wyświetleń, ale kanał pana Tomasza Jaśniewskiego, też z materiałami do szkoły średniej. Natomiast to C++ jest tu omawiane od podstaw bardzo powoli, bardzo tak dokładnie, więc jeżeli ktoś chciałby coś więcej o C++, to polecam. Dobra, ale teraz już wracamy do Code Blocksa i tworzymy nowy projekt. Create a new project. Możemy wybrać tutaj jakby z pulpitu. Jeżeli pulpitu nie widzimy, to również tutaj new i project, tak? No i jak widzicie, tutaj mamy bardzo duże możliwości tworzenia projektów, ale początkowo będzie nas interesować Console Application, więc wybieramy sobie Console Application i dajemy Go, tak? No i tutaj mamy taki kreator, który jak widzicie możemy pominąć, przynajmniej możemy pominąć tą stronę powitalną następnym razem, więc dajemy sobie Next, wybieramy sobie język C++, Next. Następnie nadajemy tytuł naszemu projektowi Hello, zaczniemy sobie od Hello World. No i słuchajcie, i tu możemy wskazać folder, gdzie chcemy, żeby zapisywane były nasze projekty.
No i ja tu mam taki folder wybrany, wy możecie też sobie stworzyć jakiś folder, no i go wskazać, żeby tamte projekty były zapisywane. No bo ważne jest też to, że tworząc projekt w języku C++ nie otrzymamy jednego pliku, tak jak to mieliśmy na przykład, jak to miało miejsce w Pythonie, ale otrzymamy cały folder z różnymi plikami. Dobra. No to wpisaliśmy next. Tutaj mamy wybór kompilatora. Nic tu nie zmieniamy. Jak zainstalowaliśmy dobrą wersję, to będziemy mieli GNU GCC Compiler. Idziemy dalej i klikamy Finish. Dobra. I w wyniku przejścia tych kroków pojawił nam się nowy projekt o nazwie Hello i od razu mamy tutaj foldery i folder, który się nazywa Source, czyli źródła, Sources, i w tym folderze jeden plik main.ccp. Klikamy sobie w ten plik i jak widzicie, mamy tu gotowy program, tak? Pierwszym programem, który się zwykle pisze w językach programowania, jest program, który wyświetla nam napis Witaj świecie. No i Code Blocks daje nam ten program w zasadzie za darmo, czyli od razu możemy go odpalić i zobaczyć, czy działa. Co trzeba zrobić, żeby odpalić? Ano trzeba sobie skompilować ten kod, bo C++, przepraszam, jest językiem kompilowanym, to znaczy tłumaczenie tego kodu, który tutaj piszemy, czyli kodu języka wysokiego poziomu, tak, na kod maszynowy odbywa się drogą kompilacji. To znaczy, że program musi sprawdzić cały nasz program, jeżeli on jest bezbłędny, oczywiście pod względem takim formalnym bezbłędny, tak? Logiczne błędy, <laughs> jeżeli go coś źle zaprogramujemy, mogą się zdarzyć, ale jeżeli nie ma w nim błędów, to dopiero wtedy możemy program odpalić. Mamy też języki interpretowane, tak, czyli nie ma tam kompilacji, tylko nasz program jest wykonywany linia po linii, no i ewentualny błąd przerywa działanie takiego programu. Tu jest inaczej, program musi być poprawnie napisany, żeby się skompilował, więc <clears throat> trzeba go najpierw skompilować, słuchajcie. No i od tego są tutaj te okienka build and run, albo jednocześnie build and run, czyli albo najpierw kompilujemy i potem odpalamy, albo od razu robimy jedno i drugie, tak? Ja zrobię od razu jedno i drugie, czyli klikam sobie w tą ikonkę. Słuchajcie, no i efektem działania programu powinna być widok konsolowy, bo tworzymy aplikację konsolową i tak się właśnie stało z napisem Hello World. Czyli jak widzicie, ten program Hello World dostaliśmy za darmo i on już działa. Programy odpalają nam się w konsoli, no i widzimy, że naciśnięcie dowolnego klawisza Spowoduje zamknięcie tej konsoli. No dobra, ale skoro już wiemy, że program działa, to może zobaczmy, jak on w ogóle pracuje. Słuchajcie, jeżeli pamiętacie to, co pokazywałem o Pythonie, no to widzicie, że żeby stworzyć program Hello World w C++, no to trzeba zrobić zdecydowanie więcej niż trzeba było zrobić w Pythonie. Tam, żeby wywołać taki napis, wystarczyło napisać print, nawias i w cudzysłowach hello world i ten napis nam się pojawiał. Nic więcej nie było potrzebne. Natomiast no, C++ jest językiem takim bardziej, bym powiedział, formalnym, tak? Więcej trochę od nas wymaga, wymaga bardzo konkretnej składni, tak? Łatwiej chyba o błąd, ale z drugiej strony, no, jeżeli pamiętacie, a na pewno pamiętacie, jak programowaliśmy w Scratchu, no to Scratch wszystkie te swoje struktury w dużej mierze ma oparte na tym, co się dzieje w C++. Na chwilę może wróćmy, o, patrzcie się, wrócimy sobie do Scratcha i programu o murze, który pokazywałem ostatnim razem. No i wszystkie te tutaj struktury w dużej mierze są podobne, tak? Czyli można powiedzieć, że twórcy Scratcha w dużej mierze opierali się na tym, jak wygląda C++. Zresztą bardzo dużo języków opiera się właśnie na bardzo podobnej składni. No więc niektórzy twierdzą, że lepiej uczyć się na przykład takiego C++ na poziomie szkoły niż szkoły podstawowej niż Pythona, bo jest on bardziej podobny do Scratcha, czyli bardziej podobny do tego, co już znacie. No dobra, ale czy tak jest faktycznie bardziej podobny? No to przypatrzmy się na ten kod, który tutaj mamy. Pierwsza linijka to linijka, która dołącza do naszego programu bibliotekę iostream, tak? Czyli bibliotekę, którą w ogóle umożliwia nam robienie bardzo podstawowych operacji, takich jak na wypisanie czegoś, odczyt z klawiatury. Jest to biblioteka konieczna, żeby w ogóle działać w C++, tak? Biblioteka wejścia, wyjścia, znaczy strumień wejścia, wyjścia. No i on tutaj musi być dołączony, więc ta linijka musi być, słuchajcie. Dobra, no ale tak jak sobie przed chwilą powiedzieliśmy, C++ już nam generuje tą strukturę programu, więc nie będziemy musieli tego wpisywać ręcznie. Następnie mamy użycie przestrzeni nazw, tak zwanej przestrzeni nazw standardowej, w której między innymi znajdują się takie polecenia jak cout, czy o którym za chwilę sobie powiedziemy, czy cin, więc też jest to rzecz konieczna, czyli ta przestrzeń nazw namespace std też musi się tu znaleźć, tak? No i następnie mamy nasz główny program. Nasz główny program, który w języku C++ przyjmuje postać funkcji, funkcji głównej, czyli main, tak? No i co my tutaj widzimy? Widzimy nazwę tej funkcji, widzimy nawiasy, tak? Jeżeli pamiętacie to, co mówiłem o funkcjach w Pythonie, no to wiecie, że do tych nawiasów możemy, znaczy w tych nawiasach przy funkcjach mogą być przekazywane parametry. Tu akurat żadnych parametrów nie ma, ale nawias musi być. Co znaczy int?
Oznacza to integer, tak? Czyli ta funkcja zwróci nam w wyniku swojego działania wartość liczby całkowitej, tak? No i jak się przypatrzymy tutaj, to właśnie na końcu programu mamy komendę return 0, czyli funkcja main zwraca 0, tak? Co było może widoczne przed chwilą w konsoli, jeżeli nie, to zaraz do tego wrócimy. I to daje, to jest jakby taki komunikat, że wszystko poszło jak należy. Jeżeli byłby błąd, to funkcja mogłaby zwrócić jakąś inną wartość i wtedy by to oznaczało na przykład, że poszło coś nie tak. Oczywiście my możemy zwrócić inną wartość całkowitą, czyli moglibyśmy sobie zwrócić 5 na przykład, tak? I próbować to, co zwróci funkcja, jakoś nam interpretować, ale to nie jest rozmowa na dzisiaj. I w końcu ostatnia komenda, która tutaj w tym programie się znajduje, to komenda o nazwie cout, tak? Czyli komenda z standardowej przestrzeni nazw. Jeżeli by tego tutaj nie było, to musielibyśmy zapisać to tak, std dwukropek, dwukropek, tak? Po co są przestrzenie nazw, to ja nie będę tutaj wyjaśniał, bo to nie jest kwestia na szkołę podstawową. Na dzień dzisiejszy wystarczy, że będziecie wiedzieć, że musimy użyć tej przestrzeni nazw standardowej, żeby w ogóle cokolwiek działać. Jeżeli by jej nie było, trzeba by było wskazywać tą przestrzeń, ale żeby było prościej, to nie będziemy tego robić. Zostawimy to tak. Cout, czyli wypisz na ekranie. Tak jak widzieliście, jak ten program działa. Cout, wypisz na ekranie. Następnie mamy jakby kierunek strumienia, tak, czyli po cout występują takie, no nie są to nawiasy, to są znaki tak naprawdę mniejszości, tak, dwa obok siebie i następnie w cudzysłowach mamy jakiś tekst, tak, czyli ciąg znaków, w tym wypadku Hello World. Jeżeli byśmy chcieli przekazać na ekran więcej na przykład słów, no to możemy sobie ten strumień tutaj rozbudować i napisać tu coś jeszcze, tak? Czyli na przykład to jest mój pierwszy program C++. Dobra. I na końcu mamy jeszcze jedną komendę, czyli znowu te znaczki strumienia, tak, czyli tego strumienia wyjścia, można powiedzieć, na ekran. End L, czyli zakończ linijkę i przerzuć kursor do następnej linijki. Tak?
No i co? I to spróbujmy sobie ten program odpalić jeszcze raz. Zapis następuje automatycznie w momencie skorzystania z kompilacji, czyli klikniemy sobie w ikonkę tą, albo możemy użyć klawisza F9, który działa dokładnie tak samo. Dobra, no i się udało. I mamy Hello World, to jest mój pierwszy program C++ i program zwrócił nam zamiast tego zera zwrócił nam piątkę, ale ja tu radzę nie kombinować za bardzo. Może zauważyliście, że ja tutaj, słuchajcie, użyłem polskiej litery, tak? No i ta polska litera nie wyświetliła się dobrze w konsoli. C++ uruchamiający się w konsoli no ma problem z polskimi literami. Jakby takim szybkim rozwiązaniem, tak, tego problemu jest ustawienie takiej komendy tutaj. Czekajcie, zrobimy sobie, czekajcie, bo jestem nie tu, gdzie bym chciał, a klikam Enter. Dobra. Set locale i tutaj ustawimy sobie, czekajcie, ustawimy sobie LC all, tak, bodajże tak, czekajcie, choć mi tu nie wiem czemu nie podpowiada. No i średnik, to właśnie rzecz, o której nie wspomniałem, każda komenda, każde polecenie w języku C++ musi kończyć się średnikiem. Tego nie było w Pythonie, więc dlatego warto o tym wspomnieć. Czekajcie, tylko nie wiem, czy ja to dobrze napisałem, ale chyba dobrze, tak? I jak widzicie, nie widzicie, ale teraz już widzicie, literka U wyświetliła się poprawnie. Nie będziemy w tej chwili jakby omawiać, co znaczy to polecenie, ale jeżeli chcecie używać polskich liter w aplikacjach konsolowych C++, no to po prostu tak wpiszcie, powinno Wam wtedy działać. Powinny Wam polskie litery działać. Dobra, wrócimy sobie tutaj do zera i jak widzicie, wszystko działa. Czyli nasz program C++ to jest stworzony w funkcji main. Tutaj jeszcze właśnie te nawiasy, bo to też bardzo ważna rzecz, to jest zakres, tak? Czyli funkcja ma pewien zakres, w którym mieszczą się komendy należące do tej funkcji, tak? No i musi być zarówno nawias otwierający, jak i nawias zamykający. I to jest, słuchajcie, konieczne. Nawiasy, średniki to są rzeczy, które będą nam bardzo, bardzo potrzebne w C++. Trzeba tego pilnować, no bo po prostu program nie będzie Wam działał. Jakby na przykład nie było tego nawiasu tutaj, to przy próbie kompilacji wyskoczy nam błąd. Jak on jest sygnalizowany? No po pierwsze jest sygnalizowany tym, że pojawia się tu w odpowiedniej linijce taki prostokąt, który sygnalizuje, że coś jest nie tak, a po drugie na dole mamy, o, Mamy build message, tak, czyli wiadomość związana jakby z kompilacją i tutaj mamy napisane, że error expected, że program spodziewał się nawiasu, a nie otrzymał, tak? A skończył się jakby plik, nie otrzymując tego nawiasu, więc trzeba ten nawias po prostu dodać. Odpalamy jeszcze raz. No i program w konsoli się nam odpalił. Dobra, słuchajcie, to myślę, że tyle na początek. Proponuję, żebyście sobie odpalili środowisko programistyczne Code Blocksa, no i stworzyli aplikację konsolową i na początek może zmienili ten tekst, który tutaj widzicie, jako takie pierwsze ćwiczenie, żeby zobaczyć, czy w ogóle Wam to działa. Dobra, no i ten szkielet będziemy wykorzystywać za każdym razem, czyli najczęściej, gdy będziemy pisać nowy program, to po prostu wejdziemy w program, usuniemy sobie, słuchajcie, ja tu na chwilę wrócę może do tej wersji podstawowej. Czekajcie szybko tutaj, o. Dobra, usuniemy sobie tylko tą linijkę albo zamienimy tekst na jakiś inny, no i potem będziemy dalej działać. Więc ten szkielet mamy, warto go sobie nie zepsuć, no bo tak jest <laughs> zdecydowanie prościej działać. Dobra, to na dziś tyle. Mam nadzieję, że Was choć trochę zainteresowałem tym językiem. Warto się uczyć C++, tak samo jak warto się uczyć Pythona, więc jakby ktoś chciał wrócić do Pythona, to jakieś tam filmy też na moim kanale się znajdują. Na dziś to tyle. No i zapraszam Was już na kolejny odcinek. Myślę, że będzie to odcinek kolejnego dnia. Do zobaczenia.